Dobry, zaczynamy w trudnych warunkach, bo zaczyna padać, wręcz taka ulewa mała się robi i dotarliśmy pod stadion ŁKS-u. Zobaczymy, może na ten obiekt będzie można wejść coś zobaczyć. Obok oczywiście Atlas Arena, ja tu pamiętam stary obiekt. To nie była ulica Piotrkowska kiedyś? No ale my mamy wszystko. Mamy murzynki, mamy parasolki, także jak prawdziwa ekipa telewizyjna jesteśmy zabezpieczeni. Idziemy zobaczyć dalej. O, już wieje i są utrudnienia i zobaczymy, postaramy się znaleźć jakieś wejście. Tam w Widzewie znaleźliśmy szparę, by można było zobaczyć dzięki stickowi kawałek obiektu. No a tutaj się okazuje, że otwarte przestrzenie, w miarę przyjazny obiekt, że nie jest pozasłaniane. Zaraz tam sticka włożymy. O, także mamy trochę perspektywy obiektu, trochę takie światło tutaj, ale zmieściliśmy się i kawałek, o, duże światło to odbija. Zaraz postaramy się coś zmienić lokację z perspektywy deszczowej. Wejście do mediów pada, wszystko już Atlas Arena tutaj już. Zobaczymy, co tutaj za obiekty. No i chciałbym jeszcze zobaczyć zoo. Właśnie pani spytałem, nie można zobaczyć, tylko od zewnątrz jedynie, także przejdę wokół tego obiektu, pomimo trudnych warunków, ale wierni tradycjom, że jesteśmy zawsze live. Czy w sumie kręcę to z przerwami, bo tutaj w oszczędności jest ładnie obudowany skybox. A przejdziemy, tak, zobaczymy. I tak powinno być, że duże miasta mają takie kluby, spotykać się dwa razy w sezonie w derby. No ŁKS wróci, Widzew już jest, może Polonia się doczłapie jakoś i będziemy mogli się pasjonować i chodzić na mecze derbowe. No zobaczymy tutaj, przejdziemy, jak tutaj ta, bo w tym na YouTubie, w tych takiej serii stadiony, to bardzo fajnie on z lotu ptaka, z drona wygląda. O, ale mamy sklepik otwarty. Chyba nie ma zakazu ŁKS-u, także zobaczymy, może jakiś mały gadżet kupimy. O, jest wejście, płatność tylko gotówką. Koszulki i ten. Idziemy. Nawet nie wiedziałem o zgodzie, że ŁKS, a tam panowie niechętnie chcą, żeby filmować ich sklepik.
Jazda z tym ŁKS-em w takim razie, jak nieprzyjazny dla przyjezdnych kibiców, to o, idziemy, obejdziemy, a ten tutaj nie wiem, czy to jakaś hala, zobaczymy. Jak transkolor na Łubinowej. Trzeba zobaczyć ten obiekt z każdej strony oblukać. Tu hala jakaś sportowa widocznie jest, której też nie było. Chemik Police zajechał, grupa Azoty, czyli jakaś siatka, kosz, może zobaczymy, albo ręczna jakaś. No tam jakieś boczne boisko. Dotrzemy. A że będzie przerwa na obiadek, tymczasem dyrektor najedzony po takim obfitym posiłeczku. Może zwiedzić, o, takie boczne małe boisko na tyłach Atlas Areny i tej hali. No fajne, nie? A tutaj takie kontrasty, nie? Jakiś las tu za ogrodzeniem i tam do przodu jak pójdziemy, to będzie zoo, do zoo też pójdziemy. No i zobaczymy. Wejdziemy tym wejściem, zobaczymy, może kawałek hali nakręcimy. Trening jest, nie? No piękna. Piękna hala. To dzięki uprzejmości pana będę mógł wam pokazać i zareklamować tą halę. To i tu będę kawałek pokażę, a pan opowie o tej hali trochę, bo naprawdę taka ciekawostka.
Mhm. Znaczy hala, już to?
Tak, tak, proszę.
Hala powstała około 4 lata temu. Mieści około 3000 osób. Jest to dość taki przyjazny obiekt dla klubów siatkarskich, które są to rozgrywane mecze Tauron Ligi. Dzisiaj będziemy mieli mecz ŁKS-u Commercecon z Chemikiem Police. To właśnie są rozruchy Chemika Police. No i mężczyźni nie grają.
Mężczyźni też grają?
Nie, to jest tylko tutaj, tylko kobieta siatkówka jest.
Nie, to jest kobiecy. Aha, aha.
No, kobieca siatkówka jest bardzo taka widowiskowa, nie jest taka siłowa, można powiedzieć.
Mhm. Ale nie no, super warunki, to w ogóle się chce przyjść na mecz, tak.
Tak, tak, tak. No jeżeli coś, to
Jak nie ma akurat teraz jest przerwa na reprezentanta, na pewno dziś będzie sporo ludzi.
dużo, dużo, dużo. Bo to jest, bo ŁKS i Chemik są, no ŁKS jest na pierwszym miejscu w tabeli Tauron Ligi.
No. Bo to... Mhm. O, nawet.
W tym sezonie 2022-2023 ŁKS Commercecon nie przegrał żadnego meczu.
O, no ładnie. Bo ja tak się trochę akurat nie zajmuję tym, ale to ciekawe.
Także
A nie wie pan, drogie bilety na taką siatkę?
nie, to są tam rzędu tam 20 paru złotych, także to nie są.
Aha. No fajnie, nie, ale super.
Jest zawsze, atmosfera jest bardzo fajna.
No i w ogóle akustyka dobra taka, no super jest.
Jest dość... Tak, tak. Tu tam dalszej części są loże VIP-owskie, także tam są loże.
No widzę, widzę, ale nie w ogóle, no pięknie, pięknie, piękny obiekt.
No.
To fajnie.
Nie, ładny, ładny, ładny.
No dziękuję za parę słów o tym, także będziecie mogli posłuchać.
Bardzo przyjazny.
No super, no. I co, i załatwił coś?
No i pan sobie na chwilę. No i umówił się z tym.
Tylko zjadłem, bo tak patrzę, otwarte wszystko, parking olbrzymi, nie, bo to jak są... A zdarza się, że są imprezy tak... Wejście.
Nie? Jak kiedyś tam za starych czasów, bo zawsze się wszędzie wchodzi, ale tak to można...
Nie, no wie pan, bez przesady, no. To też jest promocja.
Pan tam tutaj chociaż ptasie mleczko się... No i tutaj jeszcze pan grzecznościowo pokazał mi szatnię, także warunki są fajne. Toalety, wszystko tip-top. Odnowa biologiczna, jakieś tam fizjoterapia.
Tak, fizjo może sobie coś tam.
Stąd szatnia.
Taka audio-wideo.
No taka malutka kameralna salka konferencyjna jest.
Tutaj jest rozkładany też ekran. Oni się tego, ale złożony jest także, taka jest rzuty, także podłączają się.
O, no właśnie, że można tutaj coś tego. Fajnie, tu taktykę rozpisać.
Tak, sobie.
Także dzięki gościnności pana ochroniarza prowadził nas po obiekcie i normalnie zostałem zaproszony tym technicznym wejściem od tyłu na mecz, jeżeli uda się. No mam z wami spotkania, nie wiem, czy się wyrobię, ale chociaż na jeden set zapraszał. Damska siatkówka, o proszę, grupa Azoty Chemik Police, 10 mistrzostw Polski, 9 pucharów, 3 superpuchary, no to prawie jak Legia w trofeach, tylko że w siatce, nie w tym, nie jeszcze obiekt od tyłu. Także no niesamowite przeżycia, historia. Jeszcze tam chciałem zrobić taki numer, bo przechodziliśmy właśnie przy tej płycie, mogłem sobie na <laughs> ściance od razu zrobić live'a, jakiś wywiad, byłaby to niewątpliwie jakaś atrakcja. No powoli będziemy żegnać się, czy chyba do tego sklepiku, jak nas puszczą. Tędy do zoo, orientarium będzie i zmierzymy do zoo. A nie, jak już jesteśmy, pójdziemy tych kiboli zapytać. Tu będzie widać kawałek ŁKS Łódź napisu, bo nie wejdziemy. Zaraz przy sticka przejrzymy. Także nie warto rezygnować, się poddawać, tylko szukać każdej dziurki, małej chociażby, gdzie można coś pokazać. A teraz zaatakujemy ten sklep. Może kupię zdjęcie Bogusia Wyparły, to będę mógł nakręcić coś. No ale widzicie, udało się, także kawałek zawsze widać z napisem.
Skąd pan jest?
Ja to akurat jestem z Pruszkowa.
Na Widzewie był pan?
Ale tam też nie można wejść.
A jak sklepik ich wygląda?
Nie, bo pamiętam, że tam...
Jest jedno z lepszych w Europie.
No właśnie, bo to ile wlepek. Teraz to jest. Kiedyś to nic nie było. Kurde, jak szaliki, to kurna się ściągało, kurna jakieś flagi się tam.
No niecałe 4. Bo nie wiem, czy chcesz za darmo ją wpuścić, bo my ulgowych w ogóle nie mamy biletów.
No wiem, dlatego tak się zastanawiam, czy.
Dobra, zaraz się dowiem.
To bardzo dzięki serdeczne.
Dzięki wielkie.
Jeszcze tą ostatnią i super. Dziękuję za zakupy. Miłego dnia. Cześć. Do widzenia. Także zakupiłem trochę towaru. A tam na Widzew może wrócę. Także fajnie, jeszcze z perspektywy kawałek i sklep zaliczony.
Tylko wiadomo, osoby w pracy chcą zachować anonimowość. Pan ze Sport Areny też powiedział, że nie jest medialny. No nie każdy ma parcie na szkło, tak jak <laughs> dyrektor, nie pomniejszając oczywiście zasług innych. Nie, żartuję, ja nie mam takiego parcia na szkło, bo widzicie, że po prostu jest poza zasięgiem dyrektor, poza wizją, nie jest online. I teraz podobno duże zainteresowanie jest tym zoo, bo jest to orientarium i tam jeszcze coś, jakieś jedno z ciekawszych czy największych, a to się okaże, jak już tam dojdziemy. Zobaczymy, bo zoo, kolejna relacja, mam nadzieję, że tam dotrzemy. Chyba że tu jeszcze, zanim wyjdziemy na park, obejdziemy ten obiekt. No tak, to już będąc tutaj, nie traćmy taśmy na pozaobiektowe sprawy, a pokażmy jeszcze z tej perspektywy i tam jeszcze od przodu stadion ŁKS-u. Czekajmy. Także ta ulewa, która przyszła, miała też plusy, bo nie schowałbym się do tej sport areny, do tej hali widowiskowo-sportowej i pan nie pokazałby mi tych obiektów od środka i nie dostałbym zaproszenia na mecz, może skorzystam. Tu jeszcze obejdziemy ten stadion. Nie no, fajnie to wygląda. Jeszcze tutaj takie ogrodzenie jest. No szkoda, że nie można wejść do środka, bo naprawdę z drona się ładnie prezentował i warto byłoby go zobaczyć w środku, rzut oka. Może trzeba po prostu przyjechać w czasie meczu. Dobrze, że obszedłem, bo tu kolejna szparodziura i będzie tu można z drugiej strony zobaczyć obiekt. A tak wjazd tam na parkingi i tu w stronę zoo później pójdziemy. Droga na Ostrołękę i szlaczek tutaj przez ten park przejdziemy, także superowskie. Kurde, bla. Rozpiska obiektu, rozmieszczenie trybun. Tu niestety już łapka nie wejdzie, także trochę tak zbliżymy. Może gdzieś poprzez jakieś takie zbliżenie, gdzieś tam coś będzie widać. Tu, o właśnie, zrobimy zbliżenie i już przez taką malutką kratkę jakże wiele można zobaczyć, nie? Że obiekt prezentuje się ciekawie. Tu już łapki niestety nie wsadzimy. O, fajny sklepik widzieliśmy, także oj, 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 rozmywa się coś. O, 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 łapmy ostrość. Łapmy ostrość. I opuszczamy już ŁKS pomału. Jak mówiłem, przypomniałem sobie stare czasy, jak od strony zoo. Tu była jeszcze przez lata tylko ta jedna trybuna. Oj, bo ja zbliżyłem i nie mam perspektywy. Później tam był ten stary, opustoszały obiekt rozpadający się. No oczywiście z Łodzi Kaliskiej. Wysiadałem Łódź Kaliska i od razu teraz na Łodzi Kaliskiej się wysiada, na Atlas Arenę się wchodzi, od razu tutaj ten obiekt. I ŁKS wita, nie otwierać. I kończymy naszą relację z obiektu ŁKS-u i jesteśmy po śniadanku, przed obiadkiem. Do zobaczenia, hej.